Nagram cały proces, jak kurka przygotowuje się do zniesienia jajka.
To jest właśnie ta kurka. Ona już jest moment, że ona będzie znosiła jajko, a tu jest jej bodyguard. I pokażę, jak ten kogut w tym czasie, jak ona będzie znosiła jajko, pokażę, jak ten kogut się opiekuje tą kurą. A tu jest bodyguard, który też pilnuje kurnika. No, ona już teraz daje sygnały, że niedługo będzie znosiła jajko. No, już powoli wchodzi do kurnika. Już ona daje takie delikatne sygnały. To jest ta moja kurka taka ulubiona, ona się mnie w ogóle nie boi, nie? Ona takie fajne, malutkie jajeczka znosi. No i to są te sygnały, ona już daje znać, że ten. Ja jej tam zostawiłem jedno jajeczko do ten. A to jest ten kogut, to jest ten kogucik, który jest bodyguardem i on będzie pilnował, jak ona będzie znosić jajko. No i on tu też daje takie sygnały, że on tutaj już jest, już przyszedł. Przyszedł do kurnika. Skąd wie? Znaczy wie dlatego, bo ona już daje takie sygnały. Ona daje sygnały, że będzie znosić jajko i już się przymierza do wskoczenia do koszyczka. To jest cały rytuał, to nie jest takie proste. To jest cały rytuał i ten rytuał się codziennie jest taki sam. Ten śliczny, śliczny kogucik rośnie, śliczny. On już zaczyna piać. No i on już teraz będzie cały czas tutaj z nią w klatce, dopóki ona nie zniesie jajka. Najpierw będzie tak głośno krzyczał, a później ją będzie uspokajał. Jak ona już usiądzie na gnieździe, to on będzie ją uspokajał takim spokojnym, spokojnym głosem. No, zagląda do gniazda, czy wszystko ok jest. Ona już tam już się kręci, zaraz skoczy, zaraz.
On taki dostojny, że on jest taki ważny, taki bodyguard. Fajny jesteś, no. O, kurka już weszła do gniazda. Tak. Robi sobie tam miejscówkę. Będzie się układać teraz w gnieździe. Tak. No i kogucik już teraz będzie takim, tak bardzo spokojny, tak, żeby jej nie, żeby ona w spokoju sobie zniosła jajeczko. O, i ona się układa. Robi sobie tam miejscóweczkę. O, i już usiadła teraz. I zaraz będzie jajeczko. I kogucik będzie do tej pory siedział tutaj z nią, dopóki ona jajeczka nie zniesie. A tam u góry pojawił się nowy kurczaczek dzisiaj. Jedno jajko było ten i jest jeden kurczaczek nowy, a jedno jajko było pęknięte i kurczaczek już był nieżywy, nie wiem dlaczego. No tak chyba musi być, no. Mi się uda pokazać tego kurczaczka. Pokaż, gdzie tam. O, jest tam, jest. Jest tam maleństwo. A tamta kurka już się układa. Kogucik tutaj pilnuje. Także zaraz będzie jajeczko. Ona, jak tam widzę, układa sobie w tym, to jajko tam przesuwa, układa sobie, musi mieć komfort do zniesienia jajka. I on teraz daje takie bardzo delikatne sygnały, tak żeby jej nie stresować. Spokojnie. Ona już tutaj się ułożyła, już zaraz, zaraz będzie jaje, no się układa się, jeszcze się układa. Jeszcze ona musi sobie znaleźć, bo to nie jest tak ten, ona musi dokładnie sobie zrobić tą miejscówkę na zniesienie jajeczka. A kogucik cały czas stoi i pilnuje, że zaraz będzie jajeczko. Będzie zaraz jajeczko, tak?
Wampirek przerwał ten, no, przerwał ten rytuał znoszenia jajka, bo wystraszył ten koguta z zębami, żeś zrobił.
ក៏មិននិយាយទូរស័ព្ទ
Wystraszyła i kogucik. No i wystraszyła kogucika i ten. I kogucik poszedł, ale tamta kurka siedzi na tym jajku, także zaraz będzie zniesiony. No kurka już zaraz będzie jajeczko, bo już widzę, tak siedzi sobie bardzo spokojnie. Także zaraz jajeczko będzie. Jeszcze chyba nie zniosła. No ta kurka się jej boi, o. No to jest ta właśnie ta, co do mnie przychodzi na kolana. Ziarno je z ręki. O jest, właśnie zniosła jajeczko. Świeżutkie takie jeszcze widać. I czyściuteńkie. Jest jajeczko, tak, zniosło się jajeczko. Mądra kurka, tak. Kurki nie są głupie, tak jak ludzie mówią, że głupi jak kura. Kurka jest mądra, no. Jest drugie jajeczko. Także rytuał zakończony. Ona jeszcze tu troszeczkę się pokręci w tym gnieździe i zaraz pójdzie na wybieg. Jeszcze sobie chwilę posiedzi.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.